Zobacz, Grażyna, jaki szwedzki stół.
Jak ty poznałaś z tej odległości, że to Ikea?
O śniadanie mi chodzi, bierzesz to, na co masz ochotę.
W takim razie ja mam ochotę dzisiaj na tego kelnera.
Kelnera to sobie możesz wziąć na deser po obiedzie, a teraz masz zjeść coś porządnego.
No przecież ten kelner na takiego wygląda.
Grażyno!
Jak wino uderzasz do głowy.
Wolisz na słodko czy na słono?
Na ostro,
Grażyna, ale ja tu nic na ostro nie widzę.
bo patrzysz w złą stronę.
Wiesz co, ty jak jesteś głodna, to nie jesteś sobą.
Ja nie jestem głodna, tylko wygłodniała.
To co, będziesz jadła jajecznicę, naleśniki, może kanapkę ze szynką?
Mam ochotę na to ciacho.
Które?
No te, które układasz sztućce.
Kawy się napij, bo ewidentnie się jeszcze nie obudziłaś.
Obudziłam.
Nie wydaje mi się, bo jeśli myślisz, że masz szansę u tego kelnera, to chyba śnisz.
To nie może być sen, bo ja nie miewam koszmarów.
No ale kto mówi, że twój sen to koszmar?
W takim razie jak wytłumaczysz w nim swoją obecność?